Izabela, rower. I można tutaj podobno na rowerze zjechać albo przejść przez tą.
Kochanie, jesteśmy w takim jakimś parku, gdzie są tyrolki, gdzie się jeździ na rowerze tutaj na górze, gdzie się przechodzi przez most.
A tam jest wodospad.
Jest wodospad i ponoć się można wykąpać. Zobaczymy.
No jedziemy się przejść w ogóle.
No ale piękne miejsce, piękne. Także dzisiaj, kochani, spędźmy te wa- walentynki w zieleni, w takiej dużej zieleni. O, nawet sobie założyłam zielone spodenki dzisiaj, zobaczcie.
A mamy tutaj ten kierunkowskaz do... Trzeba przejść przez tą kładkę.
Waterfall. No tak, ale ty tam masz ten wodospad.
Tam jest podobno w górze, jak jest pora deszczowa, to tutaj płynie woda, a dzisiaj jak zwykle pora sucha. I zobaczcie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Mhm.
Nie przyjeżdżajcie do Tajlandii, bo tutaj nie ma e, wodospadów.
Co ty tak?
Przyjeżdżajcie wtedy, jak, jak deszcz pada, bo wtedy są wodospady. Ja jestem rozczarowany. Idziemy teraz najpierw do góry.
No tak, chyba że tam pójdziemy zaraz do Anisy.
No to chodź, zobaczymy, co tam jest.
To chodź do Anisy, zobaczymy.
Koparka nam tutaj kopie. Może nowe trasy. Ładne miejsce.
No.
Tutaj jest w ogóle bardzo spokojnie, bo nie ma turystów.
O, tea house. Patrz, na herbatkę.
Ale ekstra. Chodź, chodź, zobaczymy.
Tutaj się pójdziemy, chodź.
Chodź, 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 chodź.
Ale fajnie, chyba tutaj zostaniemy.
Pięknie.
Pięknie, pięknie.
Takie klimaty to też mi się podobają.
Tylko wiesz, jak ja z tą herbatą. Matcha to tak, ale tą czerwoną to ja coś ostatnio.
<laughs> To pomarańczowa jest.
Była pomarańczowa, no.
O, pies, patrz jak, patrz jak on wygląda, jak pięknie.
To jest prawdziwy pies?
No. Jak nie?
Nie, to jest poduszka.
Poduszka?
No tak.
Ja, ale tak pięknie patrzył.
O Jezu, przepiękny, bro.
Bo ja w okularach nie dowidzę już, wiesz jak to.
No to no, patrz, można wejść się wykąpać.
Tea house.
O,
Ekstra. Izabela poszła sobie tam. A ja sobie pójdę tutaj. I taki tutaj klimacik, ale super. Jaki spokój.
o jaki fajny tutaj.
Co?
No właśnie tak teraz będziemy pić herbatę. Ja mówię, że nie, że wrócimy. Ale zobacz, jak fajnie. Ja tutaj bym się napiła.
Mhm. Fajny klimat.
Tak, dlatego się za... Thank you. No, ale gdzie on robi tą herbatę? Tu chyba. Nie, albo tu się siedzi.
No i nie, poszli na wodospad, a trafili na herbatę, ale to jest świetne miejsce, zobacz tutaj.
Tak, przyjdziemy. Ale przyjdziemy do niego na tą herbatę.
No.
Przyjdziemy później, bo na razie nie chcę. Ale z miejsca jest po prostu...
O której piją w Anglii?
Five o'clock, to jest piąta, tak? Po południu.
Ale dzisiaj poznałam bardzo fajnego Rafała, który pracuje z energiami i te, też zrobimy jakąś sesję. E, w ogóle chciałabym go wam też przedstawić, bo bardzo ciekawy człowiek i też y, fajną radę mi dał na moje ranki.
O!
Jak to zacznę praktykować, to wam o tym opowiem.
Teraz. Serio?
Także no, ale to, to z Rafałem, z Rafałem też będę chciała, żebyśmy tutaj porozmawiali, żebyście go mogli, moi e, kochani królewscy, poznać.
Mam się bać? Mam się bać? No teraz wszyscy lekarze, terapeuci.
Nie, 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 no to tak.
Praca na energiach.
Ale, ale faktycznie Rafał powiedział, że Koh Phangan ma bardzo wysoką wibrację. O, widzisz, on tutaj robi.
A to już wielokrotnie już kolejna osoba, która to mówi.
Tak, że, że to jest najwyższa w całej Tajlandii właśnie na tej wyspie. Dlatego ja powiem szczerze, że bym chciała, żebyśmy kupili willę, a pójdziemy tam, czy nie na razie?
A to wrócimy później.
Tak? Okej.
Idziemy tam do góry.
We come back. Thank you. E, wiesz co, ja bym chciała, żebyśmy e, na przykład na Koh Samui kupili jakąś willę, tą siódemeczkę no najbardziej, e, a tutaj przypływali. I tutaj właśnie też, e, jak, jakbyśmy mieli gości, to żeby na parę dni tutaj, na pewno super, super.
Mhm.
Ja już widzę to wszystko gdzieś w głowie, bo tu fajne też właśnie rzeczy się takie zaczynają.
Ja tutaj będę przyjeżdżał w piątki na Zen.
O Jezus, to co się to...
Na te bębny. I chyba, chyba będę też grał na tym bębnie, bo ja poczułem, że ja bym, że ja tam chciałem być. Jakbym, ja chciałem być, no to tak, ja mam takie wibracje od środka, ale też bym chciał być tym takim przywódcą, czyli tych bębniarzy, czyli żeby być takim tym, tym najważniejszym, takim, tak, takim wojownikiem, który, na, na którego wszyscy patrzą i się wczuwają.
Ale ty też fajnie tam sobie ten... Masz to, no. Tak? A, bo to jest taka akcja.
To jest po prostu, no potrzebuję. Znaczy nie potrzebuję i to mam to chyba, mam to chyba w sobie, tak mi się wydaje.
Poczułeś to. No, poczułeś to, więc...
Jak to Izabela zawsze twierdzi, samiec alfa, macho, niespełniony może. No i poszła sobie.